Witam Cię serdecznie i w tym filmie chciałbym Ci powiedzieć, o co chodzi z tym całym testem i po co w ogóle miałbyś go robić. Jeżeli przygotowujesz się do matury z matematyki na poziomie rozszerzonym, to pierwszym krokiem powinno być upewnienie się, że naprawdę dobrze znasz podstawowe zagadnienia z poziomu podstawowego. I teraz dlaczego to takie ważne? Moim zdaniem, jeżeli chcesz zacząć uczyć się do rozszerzenia, to matury na poziomie podstawowym powinieneś spisać na około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Ponieważ jeśli masz kłopot z podstawami, wiele zadań z rozszerzenia, zwłaszcza te trudniejsze, będzie sprawiało Ci i jeszcze większą trudność. Bo nie będziesz pamiętał podstawowych zagadnień, spowoduje to, że często nie jesteś w stanie ruszyć tych trudniejszych zadań, bo bez tej wiedzy nie da się niejednokrotnie zrobić zadań właśnie z rozszerzenia. Dlatego w tym materiale zaczynamy od mega podstawowych zadań, takich, które bardzo często pojawiają się właśnie na maturze podstawowej. No to teraz pytanie, co jest w tym teście? Po pierwsze, potęgi, pierwiastki i wzory skróconego mnożenia. Dalej nierówność kwadratowa, trygonometria, podstawowa wiedza o ciągach, troszkę geometrii płaskiej i przestrzennej, a na koniec kombinatoryka i prawdopodobieństwo. Dzięki tym zagadnieniom i dobrze jak je poznasz, będziesz miał tak. Przypomnisz sobie najważniejsze pojęcia, sprawdzisz, czy masz gdzieś braki, zbudujesz fundament pod dalszą naukę do matury rozszerzonej. I teraz jedna bardzo ważna rzecz. Pamiętaj, matura z matematyki to nie wyścig dla geniuszy. To egzamin z tego, czy potrafisz krok po kroku rozwiązywać dane zadanie, a ten schemat zaczyna się właśnie od tych prostych rzeczy z poziomu podstawowego. Pytanie, kiedy możesz uznać, że ten test jest zrobiony? Jeżeli potrafisz zrobić około osiemdziesiąt procent z tych zadań, wtedy będziesz wiedział, że w większości zadań maturalnych nie stracisz punktów za te podstawowe zagadnienia. Życzę Ci powodzenia w rozwiązaniu tego testu i oczywiście owocnej nauki do matury. Cześć!